Witam, moi drodzy. Biorę kluczyk i wyjeżdżamy na razie do apteki, <clears throat> bo Ewa zamówiła jakieś leki dla mamy. Także co to za apteki w ogóle teraz są? Słuchajcie, co to za czasy, że w aptekach nie ma leków, tylko trzeba zamawiać. I to jeszcze takie leki na ciśnienie, czyli takie jakby potrzebne wszystkim. Czasami tak nagrywam i nie ma ładnej pogody, nie ma. Tutaj te plamy, co są te białe, prawda, one są zalepione, ale ten cały garaż będzie malowany tak jak dom prawdopodobnie na biało będziemy malować, Ewa, nie? Ten garaż będzie malowany, no ale na razie to jest jak jest, no. Co ja wam zrobię?
Za gorąco było.
Tak, za gorąco było, teraz jest...
Jak był czas, nie? A jak nie ma czasu, to jest pogoda.
A jak nie ma czasu właśnie, to jest pogoda. I już. Ewa poszła do apteki, a dzisiaj przyjeżdża nasza komoda, która przyjedzie, ale zaraz pojedzie do pana, który ją pomaluje na pewien kolor. Bo taka jak przyjedzie w tym kolorze, to oczywiście nie będzie nam do niczego pasować. Jaka jesteś, powiedz?
Fajna.
Bo Ewa szła i mówi, że panowie ją podrywają, bo ją jeden jakiś przepuścił na pasach.
Na jakich pasach? Ty po prostu gapiłeś się w telefon, a pan we mnie.
No tak.
No, także trzeba pilnować.
Żeby cię nie przejechać, bo by sobie samochód uszkodził.
<laughs>
Mojej teściowej właśnie wpłynęła emerytura 14 na konto. Jak to jest, że pływa 14 emerytura, mamy tylko 12 miesięcy? No dobra, ale pomijając już ten sarkazm, to jeśli pan Kaczyński myśli, że da teściowej emeryturę 14, czekajcie, bo Ewa idzie, i ona będzie głosować na nich, to się myli, nie będzie głosować.
Kto?
Nie, bo mówię, że w rządzie myślą, że jak twoja mama dostanie 14 emeryturę, to będzie głosować na nich. Nie będzie, ale możecie dawać 14, 15, 16, 20, 50, nawet 60.
Gadasz?
Gadam na tych...
Jedziemy, <laughs> tam będziesz gadał. Twoja gadka nic tu nie zmieni. Jedziemy.
Ale sobie pogadam chociaż.
No, poszczępisz sobie.
Dział uciech tu jest.
Jedziemy znowu do tej firmy, która ma nam przywieźć tutaj komodę i stół, bo z tym stołem to chyba coś jest nie tak. Ewa mówi, bo może za duży, za taki, za sraki, nie? Źle zmierzyłaś po prostu.
Ja go w ogóle nie zmierzyłam. Pani uwierzyłam.
A.
Pani powiedziała, że stół ma 1,50 m na 100.
No i zobaczymy, zmierzymy sobie dokładnie, żeby nie był właśnie za duży albo jakiś taki nie wiadomo jaki.
Żeby nie był śmiesznie nieproporcjonalny.
Już jesteśmy, będziemy mierzyć zaraz ten stół, tylko nie wiem, gdzie on był. Ewa mówi, że gdzieś tutaj, ale ona gdzieś chodzi, nie wiadomo gdzie i nie wiadomo co ja... Aha, jest, dobra, jest tutaj. O, on będzie dobry, słuchaj.
On ma 148, czyli jest 18 cm szerszy od naszej ławy.
No, czyli dobry będzie. Tu jest nasza komoda, która przyjedzie i zobaczymy, jak wygląda na podwórku. Ale powtarzam jeszcze raz, nie będzie w takim kolorze. Nie wbił się bieg, a bieg się powinien wbić. No dobrze, panowie nam zaraz tutaj załadują i przywiozą. Jednak ten stół zostaje ze względu na to, że jest najlepszym rozwiązaniem. Jak coś nie będzie pasować, to zobaczymy, jak to będzie, nie?
No. Teraz mi aktualnie wypadło to z głowy.
Dobrze, wypadło Ewie teraz coś z głowy, ale tutaj ten boczek, co ostatnio kupiliśmy w znanej sieci super nowoczesnych sklepów.
A wiesz, co mi Dunia ostatnio powiedziała?
Co?
Mamo, a wiesz, że właściciel Dino został najbogatszym Polakiem?
Kogo właściciel?
Dino.
A, no tak, no był.
Tak? Ja nie wiedziałam.
Ja nawet nie wiem, jak on się nazywa. <clears throat> A on już jest najbogatszy.
<laughs>
<laughs> No i będzie zagraj, taka zupa zagraj. Słyszeliście o takiej zupie? Jest gdzieś na naszym kanale. I ktoś tam nawet w komentarzach pisał, że u nich się mówi jakoś inaczej, ale już nawet nie pamiętam jak.
Tak?
No, bo to wiesz, u nas się mówi zagraj, a u kogoś innego się mówi jakoś inaczej.
U nas się mówi zagraj.
No i będzie zagraj na boczku. I będziemy grać na tym boczku.
Tak stoję i się nachylam nad tym, kurczę, i ta para leci na mnie i będę pachniał kiełbasą i boczkiem. No. Woda się już gotuje. Trochę mało tej wody, ale to można zawsze dolać.
Teraz dolejemy. Dzisiaj się to przysmażyć dobrze.
Mhm.
Wiadomo, pustynia.
Wiadomo, pustynia, tak jest. Tutaj jest ta nalewka z tego krwawnika, co Ewka zerwała na działce u nas. I będziemy dzisiaj przelewać do słoików, bo
Do butelek.
już jest bardziej niż gotowa po prostu.
Ta stoi już długo.
Do buteleczek, no. Tutaj ile weszło? Chyba ze 2 litry tej wódki, nie?
Jeszcze wtedy dolaliśmy.
Jeszcze dolaliśmy tak, z pół litra do tego i 1,5 litra dolaliśmy z pół litra, no i w sumie 2 litry gdzieś tutaj jest tego. Za dużo do tej zupy zagraj nie potrzebujemy, bo jest cebulka, ziemniaki. A nie robi się czasami też jeszcze takich klusków?
Kluseczek się robi, ale to później.
Aha, kluseczki.
Ziele angielskie, liść laurowy, kartofelki. Do tego przysmażamy kiełbaskę, boczek, co tam mamy.
No.
Na końcu zetrzemy marchewkę i będzie git.
Jest gitara, no.
Raz, dwa.
Później te kluseczki też będziesz robić, nie? Bo z kluskami jest dobre.
Tak, tak. Z kluseczkiem zagraj to kluski, nie?
Ja to nawet... No właśnie, ja to nawet, wiesz, chyba tych ziemniaków nawet nie potrzebuję.
Wolisz kluski?
Wolę kluski, tak. Oczywiście.
No niech się gotuje.
I marchewka później. Tu się za grubo gotuje, chyba trzeba zrobić 7.
To jest 7. Mhm.
No, a tu jest, wiecie co tu jest, nie? Coś najlepszego. Tak, i... Oj, się skurczyło to mięsko, co?
<laughs> No jak to mięsko.
Kurczę, to trzeba chyba dorobić.
Nie, nie, dobrze będzie, nie, będzie dobrze.
Nie? Będzie git. A śmietany się daje do tej zupy, czy nie?
Nie, kluskę tylko dorobimy.
Nie. No, to jest zupa bez śmietany, wiecie? A mięska nie trzeba dorobiać? Bo ja bym dorobił.
Ja ci dorobię, zaraz wystarczy.
Tak?
No jasne.
Ja bym dorobił. No ale dobra, nie to nie.
Będzie gitara, Sławomir.
<laughs> Ewka tu dziadkom odlewa, tylko mówię jej, żeby za dużo nie dawali, bo dziadki nie mogą tyle jeść, co my.
Mogą. Mogą, mogą.
No. Już jest zrobiony zagrajek. Zaraz będzie konsumpcja. Bardzo dobra zupka. Bardzo dobra. Jedna chyba dobra. Jeszcze kapuśniak Ewa dobrze gotuje, który jest bez śmietany, nie? I kapuśniak i ten jest bez i ta zupa jest bez śmietany i jest bardzo dobra, bo inne bez śmietany tak nie za bardzo, ale te akurat są dobre bez śmietany. Ja tam jeszcze głodny nie jestem, ale
Ty nie jesteś głodny.
Ewka sobie włożyła. Bo ja czekam jeszcze z pół godzinki, bo przed chwilą zjadłem te Doni te
A, te placuszki.
pancakesy sobie zrobiła Donia tutaj takie z tego. Z czym? Z bananem i...
No z bananem takim.
No, ja sobie z serkiem to zjadłem. Widzisz, niepotrzebnie, mogłaś mi nie dawać jeść, to wtedy bym sobie zjadł zupę.
Zdążysz zupę zjeść.
No właśnie. Zupka już zjedzona była. No, brak mi słów, taka była dobra. Teraz idę tutaj zerknąć, bo będzie trzeba, prawda, wąż podłączyć do tego basenu i spuścić tą wodę. Tu jest gdzieś spust, z której to strony był? Był po tej stronie. O, tu jest aż. Dobra, podłączymy i będziemy spuszczać. Mam akurat idealny. To jest chyba 3/4 albo cal. Nie wiem, 3/4 chyba. <clears throat> W każdym razie idealnie mi pasuje ten wąż do tej dziurki. Tylko nie wiem, gdzie jest koniec tego węża. Ja go gdzieś tutaj, bo on nie jest zbyt długi, on ma chyba z 10 metrów. On tu jest, tu jest.
O, jeszcze tu jest. Finlandka, szukaj tego węża. Idzie, idzie, tak. Nie, to nie jest dłuższy niż 10 metrów. Mi się wydaje. O, tu jest końcówka. Tu jest końcówka. Jest końcówka. Leci. Ale tutaj mam jeszcze, kurczę, taki półcalowy, on by był za mały. Ten jest chyba właśnie 3/4, a tam ten jest calowy, tak mi się wydaje. Ten jest troszkę dłuższy, ten siwy. Może ten by pasował, zobaczę, bo ten, kurczę, mi tutaj sięga do połowy tych tujów. Jak tyle wody tu wyleci, to trochę będzie nie za fajnie, nie? No, czego tu szukasz? Czego tu szukasz, Finlandka? Czego ona tu szuka? Coś tam jest? Szukaj. No jak widzieliście, kurczę, jak widzieliście, ten dłuższy wąż się niestety nie nadaje. Nie nadaje się, bo woda wylatuje, a ten krótszy mi się idealnie nadaje. No i dobra. Będzie trzeba coś wykombinować, żeby ta woda się tutaj gdzieś pomieściła. Można by oczywiście zrobić, są takie przejściówki między jedną grubością węża a drugą, ale to jest kupę roboty. By musiał jechać, bo nie mam takich kupić, zrobić. No a tak, to może tak mi się uda. Szkoda tyle wody wylewać. Tutaj mam jeszcze taką beczkę i sobie ją tutaj uzupełnię troszkę. W razie potrzeby to się ją gdzieś zutylizuje. Widzicie, chwilę mnie nie było. Byłem na dworze, tam wiecie co robiłem, a tutaj na górze Donia odkurza i jest hałas. Ale tutaj Ewka, nie za mało tej kiełbasy?
Za mało.
<laughs>
Masz z głową z tą kiełbasą, to jest kapusta.
To ma być kiełbasa z dodatkiem kapusty.
Nie, to już tu masz zagraj mięso z dodatkiem kartofli.
A, zagraj, jadłem, bardzo dobry był. W każdym razie to będzie taka kapusta sznurowana, tak się u nas mówi?
Szmurowana.
Szmurowana.
Szmur.
Bez różnicy, wiadomo o co chodzi.
Wiadomo, wiadomo.
Jest dobra, oczywiście objętość jej jest duża, ale się zmniejszy, ponieważ wyparuje właśnie. Możliwe, że się nie znam na życiu.
Mhm.
Za dużo tej wódki tu nie będzie. Te kwiatki nam tutaj wszystko wciągnęły. Pewnie jedna butelka. My żeśmy naszykowali dwie. Daj ci otworzę, bo to ciężko ci... Nie otworzysz. Nie otworzysz, trzymaj, bo ktoś tu musi trzymać. To ktoś musi trzymać. Ale zasięgło.
Zaciągnęło go.
No, co się stało?
<laughs> Co się
Coś się to stanęło. Trzyma ci ten lejek, czy ten, czy tamten?
No. To jakbyś trzymał ten, to i tamten.
A, będzie git. Proszę panią, leci. Co to jest? Bo zapomniałem już.
Nalewka z krwawnika.
Krwawnik. Oj, czekaj, poczekaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Ja widzę.
Widzisz? Dobra, może starczy, bo i tak wszystko nie wejdzie.
I tak nie wejdzie.
I do tej drugiej buteleczki. Tyle to mamy na całe życie, nie? Nie?
Nie, na zimę.
To jak to się pije po łyżce, to jak na zimę? To ileż ty pijesz tego?
Zależy.
Dużo nie pijesz przecież. Dużo nie chlejesz. No patrzcie, widzieliście? Prawie, prawie dwie takie butle. Przypominam, że wyszło 2 litry, a tu jest tak, 1 litr i tu jest 0,7. No to wciągnęło ćwiartkę nam te kwiaty.
To jeszcze zleci, wiesz?
Wiem, jakby tak wycisnąć to jeszcze, nie?
Tak.
<laughs> No ale i tak dużo nie ma. To od razu na łyżkę i od razu do wypicia. <laughs> I teraz takim przyrządem wydrukujemy etykiety i na handel, nie? No właśnie.
Jakbyś chciał jutę kupić na metry, to kosztowało chyba z 10 razy więcej, nie?
Mhm. No widzisz. Takie kółeczka Ewa wycina. I wiecie do czego? Nie wiecie. Ja wam powiem do czego. Żeby te buteleczki tutaj jakoś ładnie zrobić. Nie wiem jak. Ja natomiast teraz jak była w piwnicy, przyniosła mi takie coś, ja to kiedyś z kluczyków przyniosłem, to jest taka, przywiozłem, taka karawka. Tutaj się tego i wiecie co sobie tam wlejemy, nie? Tylko to ładnie wyczyszczę. No, piszcie w komentarzach, co sobie tam wlejemy,
Zanim wlejemy.
zanim wlejemy. Ewa mówi, że trochę ksywo, ale... Oj, to do nas?
Może. Zamówiłeś coś, to może ci przywieźli.
Zobaczę zaraz.
Więcej.
Nie, nie do nas.
Nie do nas?
Nie, Ewa mówi, że to jej się nie podoba. Co ci się nie podoba? To zostaw, dobrze jest.
Nie podoba mi się to.
No
Musisz to odkleić.
No to <laughs> właśnie, właśnie.
<laughs> No dobra, to na jedną tak zrobię.
Nie, to jedno, dobra. Jedno zostaw, a drugie zrób tak, żeby ci się już podobało, żebym się nie musiał denerwować.
Tak zrobię. Tak zrobię właśnie.
No.
Jedna wygląda tak. Ewa mówi, tak miała wyglądać ta buteleczka jak ta. I mówi, bierze tą zaraz i zerwie, bo nie przeżyje tego, mówi. Tego nie przeżyje po prostu. Zrobi tak i zaraz wam pokażę jak. No. I tak wygląda. Jest git?
Tak, teraz mi się podoba.
Teraz jest, ci się podoba.
No.
To fajnie.
Musisz zanieść to tam do piwnicy koło wódki postawić.
Dobrze, zaniosę, oczywiście, jak najbardziej.
Przywieźli. Sławomir będzie teraz panu pomagał i tu ustawią przed domem komódkę. Przygotowane miejsce jak zwykle jest, bo ona czeka na stolarza. Do jeden dzień w sumie będzie czekała na stolarza, nie?
Co?
Nic. O, no właśnie się wydawało.
Tutaj. Ile jest kluczyków?
4 muszą być.
Tutaj na
Pani mi mówiła, że jest komplet i jest komplet.
razie ona sobie będzie stała.
Są 4 kluczyki.
No, tutaj ona...
Bo o, ja im nie pokazywałam, ja wam to pokażę. To jest taka magiczna szufladka.
Tak.
Nie, ona jest taka, a jak się tutaj przekluczy w tym, to jest koniec.
To koniec.
<laughs> To jest koniec.
To koniec będzie. Jedynie siekierą wyrwać.
Są kluczyki i są 4 kluczyki. Jeszcze tu jest kluczyk. A, super.
No pewnie wszystkie pasują do tego.
A jeszcze nie pokazywałam widzom moim, co ona ma tu. Ona ma od razu taki podzielnik na...
Pokazywałaś.
Pokazywałam? To ty pokazywałeś.
No.
Na sztućce.
<laughs> Tak.
Teraz...
No i stół jest tam, stół zaraz przymierzymy, zobaczymy, czy będzie gitarowski. Trochę za szeroki, kurczę.
No stół to ma pewne parametry.
To będzie malowane i robione i komoda oczywiście też będzie malowana, robiona, także, bo to by nam nie pasowało. No dobra, to przymierzamy, czy nie będziemy przymierzać nawet?
Nie, no do niczego, do niczego. No ja. Będziemy przymierzać.
Będziemy? Dobrze. Trochę jeszcze zaparowany jest od środka, ale to nic. No i mieliście rację, Jim Beam tutaj będzie w środku.
A skąd wiesz, co powiedzieli? Zawsze dobrze mówią.
Tak myślę, że wiedzą.
<laughs>
Ale popatrz, nie będzie wszystko.
Będziesz musiał jechać dokupić drugiego.
Trzeba dokupić jeszcze. Tutaj nie było całe, bo to było gdzieś tyle, nie?
Tak, tak, to nie było całe.
A to jest litrowa butelka, to jest 0,7, no to pewnie jeszcze tutaj trochę by wyszło.
0,7 myślę, co? Albo litr, może litr.
Litr to resztę się wypije, jak tu nie wejdzie, nie?
Litr. Jasne, <laughs> to nie ma kłopotu.
No. Git, będzie stało.
Aż wyszłaś niepotrzebnie.
No sé qué tú ves en mí, mi amor, que no dejes de mirar, que ya me gusta quien soy.
Wychodzisz cały czas stąd, no. Tak, wychodzisz. Nie wychodź mi stamtąd. Idź tam już.
Contigo me siento en control.
Idź tam, idź. Idź się schow.
Eres el balance en este mundo poco humor.
Schow się, bo ja nie mam czasu się z tą bawić.
Se volvió ese chico que habló en mis canciones. Esas madrugadas y hermosas conversaciones. Se volvió ese chico que